Przecież ja ze 2 tygodnie temu to mało nie byłam rozjechana. Jak mi się to podoba, to jest okropne. Jestem popychana, ktoś mnie przejedzie, potrąci, popchnie. Przychodzę bardzo rzadko tutaj.
O, tam pan przez przejście wjechał właśnie. Elegancko, nie zdążyłem, kurde. Chciałem sfilmować te samochody stojące tutaj na trawie. O, sobie tu stoją. Wjechały tędy. Za to wjeżdżanie przez przejście to będzie 1500 mandatu, proszę pana. Wie pan, że są takie stawki teraz?
Wiem.
To jest bolesne dosyć.
Tak? No dobrze, no to jak pan uważa, że powinien zapłacić, to proszę zgłosić.
No. Nie, ja nie uważam, że pan powinien zapłacić. Ja z mojej perspektywy uważam, że pan przede wszystkim nie powinien wjeżdżać przez przejście.
Ja to nie straszyłem zagrożenia.
No, rozumiem.
Niedostosowany jest ten teren do tego bazarku. Może to jest, trzeba inaczej zorganizować.
A, bo państwo na ten bazarek. Tam nie ma parkingu jakiegoś?
Nie ma.
Tu w pobliżu nie ma nic?
Jak się robi bazarek, a nie zapewnia się miejsc, no to...
No, to trzeba sobie jakoś radzić w sumie, nie?
Nie.
O. Teraz pani, dobrze. Mam nadzieję, proszę pani. O. Tu. Proszę bardzo. Nie, proszę pani. Nie wolno jeździć po chodniku. Nie wolno jeździć po chodniku. Dokładnie. O. Ja nie będę chodził po trawie, bo zniszczę trawę. Dzień dobry. Chciałbym zgłosić, że samochody jeżdżą tu po chodniku pomiędzy pieszymi na Ursynowie. Proszę pana, ja stoję przed samochodem, który próbuje we mnie wjechać. Dziękuję.
Pan powalczy z przyczyną, nie ze skutkami, bo to jest trochę warto, proszę pana, że jak pan mi 1500 zł da mandatu, coś zrobi na mnie wrażenie, ja tak będę to parkował,
Proszę pana, proszę pana, proszę pana. I tak będzie pan parkował?
bo tutaj nie ma gdzie zaparkować, więc gdzie to zaparkować?
No dobra, ale ci wszyscy ludzie tu na bazar przyjeżdżają samochodami, bo sporo przychodzi na piechotę.
No większe przyjeżdżają. Wie pan co, no ale nie można przychodzić na piechotę na przykład z chorą żoną po operacji, nie?
A to nie zostawi pan żony w domu?
No nie mogę, bo musi chodzić, tak, bo inaczej będzie chora.
Czyli dobrze jak chodzi.
Słucham?
Czyli jak chodzi, to dobrze.
Pana, walczy pan ze skutkami, a nie z przyczyną. Przyczyną pan pójdzie do burmistrza, powie mu, żeby przeniósł ten bazarek i nikt tu nie będzie robił, tak?
Proszę pana, ja przyjechałem tu samochodem.
Widziałem pana na rolka, no bo pan się bawi tutaj w społecznikach, ale pan ma satysfakcję z donoszenia na ludzi, pan rozwiąże problem, rozwiąże pan, ma pan satysfakcję, bo to nic pan nie zwalczy, nie załatwi w ten sposób.
Zaparkowałem na legalnym miejscu. Tak, no zaparkowałem kawałek dalej. Wziąłem rolki tylko dlatego, żeby... Ja nie mam satysfakcji z donoszenia. Ale mnie, proszę pana, mnie zupełnie nie interesuje donoszenie na kogokolwiek.
Nie, no interesuje pana, bo jakby pan walczył z przyczyną, a nie skutkiem.
Mnie interesuje... Dobrze, to teraz tak. Ja nie zgłoszę pana nigdzie. Jak mi pan obieca, że nie będzie pan tu nigdy jeździł po chodniku i przez przejście dla pieszych, bo to chcę osiągnąć, tak.
Przez to? Dobrze, no to ja nie będę jeździł, ale proponuję panu, żeby pan walczył, poszedł do burmistrza Kępy, powiedział,
Ale to nie jest przyczyna, proszę pana.
Nie, proszę pana, przyczyną jest pana chęć zaparkowania jak najbliżej bazarku i wygody.
Przyczyna, bo a gdzie ja miał być? Gdzie Ale nie mam gdzie bazarku, mam...
Ale to nie jest obowiązkowe, to nie jest szpital, gdzie pan musi.
Bazarek nie jest obowiązkowy? No trzeba gdzieś kupować jedzenie.
Nie jest. To jest jak każdy sklep. Ma pan parking tam pod Biedronką?
Nie.
Czemu pan tam nie stanął?
Nie, bo bazarek jest tutaj.
Przecież to jest 100 metrów do przejścia.
O, widzi pan, gdzie mam 100 metrów do przejścia?
No to, ale tu ludzie chodzą z wózeczkami, no to weźmie sobie pan wózeczek.
Co mam zrobić? No nie ma, żonę pod rękę, wózeczek, nie, no jest tysiąc różnych okoliczności.
To zostawi pan w domu żonę, jak to jest problem.
A nie, no żony nie mogę znaleźć, bo musi wychodzić z domu, bo się jest na rekonwalescencji.
No to niech sobie pod blokiem pochodzi. Proszę pana, pan szuka usprawiedliwienia dla swojej wygody.
Pana, jakby nie było tego... Nie, ja nie szukam. Nie, nie szukam, dlatego jest tu bazarek, to bazarek nie powinien być w tym miejscu.
Tak, oczywiście, że tak. Proszę pana, tam są tysiące ludzi, a samochodów jest tylko kilkadziesiąt.
Dlatego wszyscy parkują w taki sposób.
Nie, nie wszyscy, nie wszyscy, proszę pana.
No ci, co przyjeżdżają, parkują tymi samochodami.
Nie, ci, co nie potrafią zaparkować normalnie i mają w dupie innych.
A tu nie ma gdzie normalnie. A nie ma, jak to?
Ale wie pan, że ryzykuje pan życie innych ludzi na chodnikach tutaj.
Wie pan co? Wydaje mi się, akurat swoją jazdą nie zaryzykowałem, że...
W całej Polsce co roku ginie ponad 20 osób na chodnikach, proszę pana.
Ale ja się z panem... Ale ja rozumiem, że ginie tyle i należy ograniczyć, ale trzeba tak organizować przejścia dla pieszych, żeby nie było zagrożenia, no.
Na chodnikach, proszę pana, nie na przejściach.
Ale jakby w ogóle ludzi dużo ginie.
Pod cofającymi pojazdami, proszę pana.
Dużo ludzi ginie i tam myślę, że przy ten bazarek też już parę osób zginęło.
No to niech pan się do tego nie przykłada, proszę pana.
Ale ja się nie przykładam, pan niech się przyłoży, żeby nie było tego miejsca parkowania, albo tak by pan nic nie osiągnął oprócz jakiejś drobnej satysfakcji.
Ja nie mam satysfakcji ze zgłaszania.
Pan nic nie osiągnie tym, że pan nie...
Mi się nawet nie opłaca pana zgłaszać, bo ja potem będę jeździł po przesłuchaniach, proszę pana.
Ale jakby ja...
Ja stracę na tym więcej czasu niż pan pieniędzy. Mój czas jest więcej wart niż ten pana mandat.
Wie pan, no jakby ja się tych pieniędzy specjalnie nie przejmuję, ale mnie irytuje że pan nagrywa tutaj wszystkich, a nie...
No ja widzę właśnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan z YouTube'a.
To ja, dzień dobry.
Dobra robota.
Dziękuję. Ten pan nie
Dobra robota?
Oglądam, oczywiście, że tak.
rozumie, z czego to wszystko wynika.
Dla mnie niedobra, to trzeba walczyć z tym bazarkiem.
A dlaczego ma z bazarkiem walczyć?
Dlatego, że powinno być miejsce do parkowania.
Ale to bazarek ktoś kazał tutaj wjeżdżać?
Ale ktoś kazał, no to niech pan jeździ sam, każdy ma jakieś swoje ograniczenia.
Ja sam jeżdżę samochodem i też tutaj zaparkowałem, ale proszę pana, ja zaparkowałem sobie tam daleko na Cynamonowej i sobie chodzę.
No to pan zaparkował, a ten pan nie zaparkował, no.
Spacer. No a ten pan nie zaparkował, no i widzi pan.
No. No i widzi pan, jakby nie było tu bazarku, to nie było problemu, były miejsce do parkowania.
No to by pan nie kupił teraz truskawek, malin.
No to normalnie bym nie kupił, no.
No właśnie. No to nie kupił pan, no i po co?
No a ja chcę kupić.
Po co? No to musi być bazarek.
No to musi być bazarek, to musi być miejsce parkowania.
Nie
Bazarek
Nie, nie musi być.
muszą być.
musi być.
Nie musi.
Musi być zlokalizowany w miejscu, które to są tak budynki się buduje.
Proszę pana, wie pan co? To coś panu powiem. Ja jestem z Grochowa. Jeden bazarek przy Wiatracznej, drugi bazarek przy Szembeka. Nie było miejsc parkingowych i bazar do tej pory funkcjonuje i ludzie kupują i wszyscy są szczęśliwi.
No ale powinny być. Powinny być, proszę pana. To nie są wszyscy szczęśliwi, których ten pan nagrywa, nie są szczęśliwi.
No, ale no proszę pana, ale no kto kazał temu panu na przykład czy tej pani tutaj wjeżdżać?
No nikt nikomu nie kazał.
No właśnie.
A kto komu kazał robić bazarek bez miejsca, bez infrastruktury?
I proszę pana, i przez takie wjeżdżanie, nie, to nie jest bazarek, to są...
I przez ten bazarek przez decyzję dzielnicy, że jest bazarek w tym miejscu, gdzie nie ma infrastruktury, ludzie parkują w taki sposób.
Co pan w ogóle opowiada? Nie. Przez to, że ludzie podejmują takie głupie decyzje, Że wjeżdżają tutaj, to pan teraz chodzi po rozwalonym chodniku.
No jak to nie? To jak ludzie Strajkują i wychodzą i blokują tory, to myślę, że to jest wina tych ludzi, jak PKP strajkuje, to myślę, wina tych ludzi, no bo oni nielegalnie to robią.
To jest przez to. No to nie wiem, no
Nie, to jest wina rządu.
równie dobrze można teraz wziąć i zostawić ten samochód na środku.
Nie, no równie dobrze można wsadzić wszystkich, co blokują wszystko w Polsce do więzienia, no i powiedzieć, że to jest ich wina, bo nie można.
Ale to nie trzeba wsadzać do więzienia.
Jak to nie trzeba?
Nie.
No trzeba, no tych wszystkich, co strajkują na kolei, wsadzić do więzienia, że blokują ruch.
Trzeba, proszę pana, trzeba wierzyć w resocjalizację ludzi, że ktoś się może nawrócić.
Nie, trzeba wierzyć w dobre prawo. Nie, trzeba w dobre prawo wierzyć.
Nie. O, ale proszę pana, no mamy prawo, jest zakaz wjazdu tutaj, trzeba jeszcze to prawo respektować.
Karząc poszczególne osoby, ale
Wie pan o tym? To, że jest prawo, to trzeba respektować to prawo.
że prawo trzeba no, albo ponosić konsekwencje tego.
Albo ponosić konsekwencje, no więc właśnie.
Tak jest.
No
No więc właśnie.
Ale my nie chcemy ponosić konsekwencji z pana jazdy
więc pani teraz...
Ale z
No to
wynikających.
jaki pan ponosi konsekwencje mojej jazdy? Pan nie ponosi konsekwencji.
Takie, że płacę za to,
No to, że pan jedzie, ale jedzie pan teraz
Ja ponoszę konsekwencje.
że
samochodem i ja chcę przejść. I pan mnie chce rozjechać.
moja rodzina może zginąć na tym
No
Ale jak ja pana chcę rozjechać?
chodniku, proszę pana.
Ja pana nie wiem, gdzie pana chcę rozjechać.
My friend, what's up?
What's up?
What happened? You're blocking my wife.
No, I'm not.
Yes,
You are?
No, I'm just...
you did it.
Okay, I'm calling police because you're
Call the police, please.
Yes, call the police.
kidnapping my wife right now.
I
Yes, I will be there.
You're kidnapping my wife right now.
already called the police, sir.
You can call police wherever.
Call the police.
I already did.
I don't understand what this guy is doing.
Did we make a picture of him?
You can, yes.
Okay.
This is free country.
But can you tell me what's the reason? Why you're standing?
There's no reason. I'm just standing on the sidewalk.
Ah, you're just standing on the sidewalk. Oh, okay.
Yeah, sure.
So you're gonna move or not move?
No, I'm not.
You're not gonna move.
No.
Oh. Okay,
pan będzie nas rozjeżdżał teraz. No i widzi pan?
Are you sure you're not gonna move?
No i to są konsekwencje teraz.
I'm not gonna move, sir.
No ale to pan jest taki antyzystyczny, zaraz pan ten samochód rozjedzie.
You called the police already?
Yes, I did, sir.
Ale ja nie do pana nie mam też, absolutnie. Oczywiście, tak, no trzeba rozmawiać.
Good. So you want the police to make a bill to my wife for parking only.
No. No, well, maybe, yes.
That's it.
I want her...
That's your price.
No, I also want her to waste some time, you know?
Okay. Oh, don't worry, we have a lot of time.
So she saved some time with the driving through the sidewalk and the convenient parking.
Guys, thank you very much for witnessing. It's good.
And now,
I think that I will take care about this gentleman once we'll talk with police.
yeah, sure.
Dobrze, powodzenia, do widzenia.
Thank you, guys. Bye-bye.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Komenda Stołeczna Policji. Pan jest osobą zgłaszającą?
Tak.
Dobrze.
Nie znam tego pana.
Dobrze, to możemy z osobą zgłaszającą porozmawiać sobie gdzieś tu z boku?
Tak.
So what's going on, guys?
Wait a minute, okay? Słucham.
Proszę pana. Ta kobieta, która się teraz przesiadła na miejsce pasażera, ona próbowała tutaj wjechać na mnie na tym chodniku. To znaczy wjechała tutaj wcześniej przez chodnik tak o, a następnie wykonywała tu manewry i chciała mnie przejechać.
Rozumiem.
Podjeżdżała na tyle do mnie, próbując wymusić zejście moje z chodnika.
Dobrze. Pan przechodził tym chodnikiem, ona chciała stąd wyjechać.
Tak, dokładnie. Czy mogę z ciekawości wiedzieć, jakie środki panowie podejmą wobec tej pani?
Pan co, takich informacji nie będziemy udzielać, aczkolwiek zawsze są możliwości, tak jak pan pewnie wie.
Złożenia wniosku o dostęp do informacji publicznej.
Wniosek, pouczenia albo mandat. To już mówię, jest nasza decyzja, jak zakończymy tą interwencję.
Ale jestem bardzo ciekaw.
No nie ma takich rzeczy udzielał, pan jest osobą zgłaszającą, a nie jednak osobą popełniającą wykroczenie w tym momencie.
Okej, no pytam, bo zależy mi, żeby jednak do tych ludzi jakieś silne argumenty przemawiały, żeby nie robili następnym razem takich rzeczy, proszę pana.
No oczywiście. Rozumiem pana.
Na bank nie będzie. Jak mi mówią, że mi nie powiedzą, jakie zastosują środki, to wiadomo, co będzie, kurna, nie?
No to będzie ten, będzie pouczenie, dziękuję, do widzenia i tyle.
No dokładnie. Także, a pieniądze leżą na ulicy.
No to wszyscy tutaj tak parkują.
Tu mamy pojazd jadący na oczach policji po chodniku. Ale nie widzieli na pewno, nie widzieli. No nie do zobaczenia takie. Zobaczcie. Oni się nawet nie boją tutaj manewrować przy policji. To nie ma żadnego znaczenia po prostu. To nie ma żadnego znaczenia. I co teraz? Pani wyjeżdża, pan wyjeżdża teraz. Proszę bardzo. Pan kieruje ruchem, bardzo dobrze.
Z konfitury?
A jak?
Super robota.
Ojejku, moment, bo tutaj...
Wiem, widzę akcja. Mandaciki?
No tutaj normalnie przy policji sobie wjeżdżają.
A, no to super.
Ja nie czekałem, patrz.
No właśnie widzieliście, jak tutaj stoisz, tak mówię, oho, chyba znajoma twarz z internetu. Aż muszę piątkę przybić.
Proszę, a ten? A ten?
Ten już nie. A tamten mandat dostał?
A ten? O fuck, nie włączyłem.
A to teraz samo się miejsce zwolniło, patrząc tam.
O Jezusu. Ale trochę telefonem nagrałem. Czasem mi się przyciski mylą. Dlatego czasem materiał się urywa. Proszę pana, nie wolno jeździć po chodniku. To jest chodnik publiczny, proszę pana. Jak pan chce tu wjechać, jak chce pan tu wjechać, może pan wjechać tu, tu, ale po chodniku panu nie wolno jeździć, proszę pana.
Widzi pan ten parking? Dziękuję panu za.
Proszę bardzo.
Słabo, tu wjechałem.
Dokładnie. Tu, gdzie? Gdzie pani jeździ? Gdzież pani jeździ?
Nieprzyjemnie tak.
Niesamowite.
A tu tak ciężko panu zejść, żeby wyjechać?
Jak zejść ciężko.
No z chodnika?
A wam tak ciężko stanąć na jakimś miejscu takim.
Staliśmy na twardym, a trzeba wyjechać stąd.
No ale to nie wolno tu wjeżdżać, wie pani.
Wie pan, ja wiem, pan nagrywa, nie wiadomo, co pan nagrywa.
Nie wolno tu wjeżdżać, proszę pani.
No, nie wolno wjeżdżać, widocznie wolno.
Niewidocznie nie wolno.
No.
A pani tak ciężko odjechać stąd teraz? O, jak ładnie odjeżdża.
Proszę pani, po chodniku nie wolno jeździć samochodem. Wie pani? Chodnik jest dla pieszych i nie wolno po nim jeździć pojazdem. To jest publiczny chodnik w ciągu publicznej drogi. Ja nie słyszę, co pani mówi, ale bardzo bym chciał, żeby pani sobie stąd pojechała. No to trzeba wjeżdżać parkingiem, proszę pana. No, nie wiem. Wiem natomiast, jest to źle rozwiązane.
Ale chwileczkę, dobrze, ale jak pani wycofa, to my wyjedziemy i wtedy pani tutaj
Da pan sobie spokój i idzie dalej.
Dokładnie. Nie trzeba się pchać tak głęboko.
Znajoma twarz.
Dzień dobry panu.
Nagrywaliśmy ostatnio razem.
Dzień dobry.
Widzę, że chcesz nagrać, jak jeżdżę po chodniku.
Tu nie wolno jeździć po chodniku.
Ale tu nie ma. Tu jest wyjazd. Jak mam wyjechać stąd?
No tu nie ma wjazdu przede wszystkim.
No tam jest wjazd.
To ten wjazd jest tam, prowadzi do tego.
Parkingu.
Do parkingu.
Okej.
I do tej przestrzeni tutaj. Natomiast chodnik jest częścią drogi publicznej i po nim nie wolno jeździć samochodem.
No tak. No tak, bo tutaj przy takich bazarach, gdzie nie ma zabezpieczonego parkingu, to jest żniwo.
To znaczy zabezpieczony parking. Tam widzę jakiś parking. Tam widzę jak...
A tam jest dla mieszkańców. Tam jest naćwiekowany, tam nie ma miejsc w ogóle.
Jak to? Tak?
To wszyscy, co tutaj mieszkają, tam stają.
Ja sprawdzę te parkingi dookoła.
No sprawdź, bo mówię ci, to są wszystko dla mieszkańców.
Rozumiem.
No dobra, rób swoje. <laughs> Ja jadę tutaj.
Nie no, wspaniała widoczność. Tu lustereczko, tu trochę do tyłu. O jejku. Tam pani sobie poczeka z wózeczkiem. O, pani nie przewidziała ruchu samochodu. No to może tą stroną. Teraz kolejny będzie wyjeżdżał na panią.
Nie mają już gdzie wjechać.
Jak się pani podoba ruch samochodów na chodniku?
Proszę pana,
Jak się to pani podoba?
Przecież ja ze 2 tygodnie temu to mało nie byłam rozjechana, bo stąd wycofywał i ja czekałam, że wycofa i pojedzie.
No.
No to w końcu się zdenerwował i prosto na mnie. Jak mi się to podoba, to jest okropne.
No.
To jest okropne.
Bo ja tu się spotykam ze sporym poparciem mieszkańców okolicznych, że oni mówią, że no przecież bazar, przecież jakoś trzeba.
Tak?
Co pani o tym sądzi?
Tak? Nie, proszę pana, nie trzeba.
Myśli pani, że pani życie jest warte tego?
Nie.
Przyjścia na zakupy na bazarek?
Nie, proszę pana, przychodzę bardzo rzadko. Jestem popychana, ktoś mnie przejedzie, potrąci, popchnie. Przychodzę bardzo rzadko tutaj, bo nienawidzę tego. A tam jest taki tłok. Był pan tam w środku?
Jest. Byłem. Znaczy w środku nie, w środku mnie to nie interesuje.
Boże, w środku, człowiek.
Ja tu przyjechałem właśnie po to, żeby jakby zarejestrować to, co tu się wyprawia.
Okropnie jest, proszę pana, okropnie.
No widzę to, widzę.
Ale tam chyba są postawione dwa te szybkościomierze czy coś takiego.
No ale to wie pani. No i co?
Ja wiem, proszę pana,
Pani tam, nie, tam pani nie rozjadą, tu panią rozjadą.
to tu teraz jadę. Mało tego, to ja mieszkam przy... Tam jest wszystko obstawione, do śmietnika dojść nie można.
No. Tak.
Wszystko jest obstawione samochodami. No widzi pan, to jest gorzej jak na Marszałkowskiej.
No widzi pani. I tu chyba kiedyś trawnik był nawet, nie? Tutaj.
Gdzie?
Tu.
A no może i był. <laughs> Wszystkiego dobrego życzę.
Wszystkiego dobrego i bezpiecznego powrotu do domu życzę.
Dziękuję ślicznie i również.
Ja zbieram komentarze. Co pani o tym sądzi?
No, to jest po prostu obłęd. Ludzie po błocie.
Mieszka tu pani?
Nie, mieszkam w Wilanowie.
Mieszka tu pani? A, ale korzysta pani często.
Cały czas dziecko mam na Ursynowie w szkole, więc korzystam, jestem tutaj non-stop.
Okej. Nie, nie fajnie, co?
Także, no nie fajnie, proszę, bo może pan chodzić po błocie, no.
Dziękuję.
Proszę bardzo. <laughs> Frustracji trochę.
No, to bardzo dobrze pani zrobi. <laughs>
To prawda.
To jest masakra, przecież kurde, otworzyli może by ten parking. Tam jest jakiś parking, przecież to kurczę, no.
Teraz odpowiem wam na bardzo ważne pytanie. Mianowicie, czemu ludzie jeżdżą w ten sposób? Czemu muszą tam wjechać? Ja wam powiem czemu. Bo mają bliżej i bo nic ich za to nie spotyka. Żadna kara, żadna reprymenda, żadna refleksja. Nic nie wymusza na ludziach prawidłowego parkowania. To nie jest kwestia braku parkingów. Tam jest nasz bazarek. I teraz przejedziemy się tutaj. Dobra, przejedźmy się tym wielkim parkingiem dla tak zwanych mieszkańców. Wolne miejsca dwa.
Trzy. No mogliby trochę ładniej parkować. 4, 5, 6, 7, 8, 9, nie wiem. Jest mnóstwo miejsca. Mnóstwo. Wolno. Tu wszędzie po bokach są wolne miejsca. Wszędzie. Non stop. <laughs> Ale wiecie, trzeba pogadać z dzielnicą, żeby załatwiła parking. No bo przecież, kurde, 100-150 metrów od parkingu. Kto to widział? Tam mamy bazarek i naszą miejscówkę. I tu mamy jeszcze jeden płatny dla tych z zasobniejszymi portfelami, takimi jak pani z Mercedesa. Proszę bardzo. To jest parking płatny. Ile kosztuje ten parking? 5 zł za godzinę. Jakbyśmy poszli na jedne zakupki, no albo takie dłuższe, będzie od 5 do 10 zł. <laughs> Ci ludzie są niepoważni. O kurde. A ten gdzie pojechał? <laughs> Jezu. Sprytny. Spryciarz. Proszę się do mnie nie zbliżać.
Nie było wcześniej takiego problemu, więc proszę mi uzasadnić.
No nie było, bo mnie tutaj nie było, teraz jestem.
Zbliżysz się do mnie, dostaniesz gazem po twarzy.